Nasze drugie zimowe podejście na Stóg Izerski. Trasa nie jest za bardzo przygotowana. Idziemy po jakichś wyklepanych śladach. Tak to mniej więcej wygląda. Się nogi zapadają do kolana. A jesteśmy dopiero w połowie drogi. Jest 10:00. No. A bez lampki wygląda to mniej więcej tak. Dochodzimy do trasy zjazdowej. No.
No co no?
No już nagrywa się. Możesz coś powiedzieć.
Świetnie, widzę się, czerwona lampka pali. To Tomka wypowiedź była.
Machajcie! Machać! Machaj! No. Fuck! O! No nie chcę iść dalej. Co? Ale Jakub sobie radzi. Ej, ja nie wiem, bo my najwyżej w połowie jesteśmy. Ej, nie robię zdjęcia, tylko kręcę film.
No to zorientujmy mapę w terenie.
I zróbmy to prawidłowo.
No, wyciągnij kompas, znajdź punkty orientacyjne na mapie i w terenie, zorientuj mapę i wyznacz kierunek marszu.
No to po wykonaniu w sposób skrócony tych wszystkich czynności uważam, że mamy iść tam.
Tak, racja, tak. Tak.
To idziemy.
To idźmy.
Czekajcie, stańcie wszyscy.
Szliśmy.
Szliśmy, no. Jesteśmy na polanie jak już
Nie bardzo.
Nie?
Nie.
To nie jest polana?
No, polana jest.
Ale nie tak.
Jezierska.
Izerska, o.
A to się wszystko nagrało.
<laughs> Ojej, co za kompromitacja.
Jak wszystko jest kawałek dalej.